To będzie sałatka w 15 minut. Bierzemy zupkę chińską i ją gnieciemy. Ja użyłem pięści i ugniotłem na taką miazgę. I wrzucamy tą zupkę do miski. Zalewamy wrzątkiem, zakrywamy i odkładamy. Bierzemy ogórki gruntowe, odcinamy ogonki, obieramy go ze skóry. Przecinacie wzdłuż, robicie takie paski i kroicie w grubą lub drobną kostkę. Ja kroiłem w drobną kostkę. Jak już wszystkie ogórki pokroiliście, bierzecie paprykę konserwową i kroicie trochę w grubszą kostkę. Bierzecie tłuczka i ugniatacie jajka na taką pastę i wrzucacie do tej sałatki. Później dajecie szynkę konserwową, może być w kawałku lub w plastrach, u mnie była w plastrach, i kroicie w drobną kostkę. Dajecie kukurydzę, jak ktoś nie lubi, to niech nie daje, hehe. Bierzecie ten makaron i wrzucacie do miski. Dajecie majonez, sól oraz pieprz. I to wszystko mieszacie. I powstaje zaje dobra, zaje fajna sałatka z makaronem na święta. Dziękuję wam za tyle wyświetleń i co? Widzimy się po świętach. I co? Trzymajcie się, siemano!